Mały chłopiec dzwoni na policję i to, co mówi, przeraża wszystkich. Kiedy funkcjonariusze przybywają pod jego adres, nie mogą uwierzyć własnym oczom i płaczą. To był typowy wieczór na posterunku policji. Ronald, jeden z funkcjonariuszy, mógł myśleć tylko o tym, by w końcu wrócić do domu po długim dniu pracy. Mężczyzna był wyczerpany psychicznie i fizycznie po serii stresujących incydentów. Jeszcze tylko pół godziny i moja zmiana dobiegnie końca. Powiedział, patrząc na zegar na ścianie komisariatu. Jego nowy partner Mark skinął głową, zgadzając się, równie pragnąc zakończyć swój dzień pracy. Obaj chcieli zasłużonego odpoczynku po pracowitym dniu, ale ta praca była pełna nieprzewidzianych zdarzeń. Zaledwie 15 minut przed końcem ich zmiany zadzwonił telefon. Zgłoszono nowy incydent, Ronald westchnął, czując ciężar zmęczenia na ramionach. Co teraz? Mruknął Mark, podnosząc słuchawkę i włączając głośnik. Głos w słuchawce był nieoczekiwany. Był to mały chłopiec z drżącym i wyraźnie przestraszonym głosem. Proszę, przyjedź szybko, zanim wróci, błagał chłopiec w słuchawce. Ronald i Mark spojrzeli na siebie zaskoczeni. Rzadko otrzymywali telefony od dzieci, a pilność w głosie malucha była alarmująca. Jesteśmy w drodze, mały. Możesz nam powiedzieć, gdzie jesteś? Zapytał Ronald, wstając. Mały chłopiec szybko podał swój adres, a w jego głosie słychać było strach. Mój tata niedługo tu będzie. Boję się, powiedział, po czym gwałtownie się rozłączył. Policjanci wymienili spojrzenia pełne zrozumienia i troski. Pomimo zmęczenia wiedzieli, że nie mogą zignorować tak rozpaczliwego wołania o pomoc. Chwycili kluczyki i pobiegli do samochodu. Jedźmy, ten chłopak nas potrzebuje, powiedział Ronald z determinacją. Z jego głosem samochód ruszył, przecinając ciche nocne ulice. Oficer Ronald poczuł mieszankę zmartwienia i obowiązku. Noc, która powinna być spokojna jak zwykle, zmieniła się w wyścig z czasem, aby pomóc dziecku w niebezpieczeństwie. Miejmy nadzieję, że dotrzemy tam na czas. Był zbyt przerażony z powodu swojego ojca, powiedział Mark, gdy jego partner pędził drogą. Ronald skinął głową w zamyśleniu. Zastanawiał się, co zastaną na miejscu. Dlaczego tak się bał? Pomyślał, gdy samochód zbliżał się do celu.
Funkcjonariusze przygotowali się do stawienia czoła nieznanemu, gotowi zrobić wszystko, co konieczne, aby chronić chłopca, ale noc wciąż kryła niespodzianki i obaj policjanci wiedzieli, że ich doświadczenie jako policjantów zostanie przetestowane. Po raz kolejny obaj dotarli pod adres podany przez małego chłopca i natychmiast poczuli przed sobą poczucie spustoszenia. Znajdował się tam stary, opuszczony dom z powybijanymi oknami i łuszczącą się farbą. Konstrukcja zdawała się wołać o zaniedbanie. Czy to właściwy adres? Jak ktokolwiek może tu mieszkać? Zastanawiał się Mark, nie mogąc ukryć zdziwienia. Niestety, są ludzie, którzy nie mają wyboru, skomentował Ronald, który widział to wszystko w ciągu 15 lat pracy w policji. Funkcjonariusze szybko wysiedli z samochodu, ostrożnie obserwując otoczenie. Ruszyli w kierunku domu, z bronią gotową i wycelowaną przed siebie, przyjmując surową postawę, której wymagała sytuacja. Skoro już tam wchodzimy, bądź ostrożny i czujny, Mark. Nie wiadomo, co tam znajdziemy, powiedział starszy oficer. Kiedy weszli do domu, przywitał ich ostry zapach zepsutego jedzenia i nagromadzonych śmieci. Mark był przerażony niehigienicznymi warunkami, a każdy krok ujawniał więcej atmosfery opuszczenia i rozpaczy. To niewiarygodne, mruknął Ronald, a jego wyraz twarzy odzwierciedlał obrzydzenie i troskę. Następnie zawołał cicho do chłopca, ale ten nie odpowiedział. Ostrożnie ruszyli dalej, badając pierwsze piętro domu. Każdy pokój, który zbadali, przedstawiał tę samą scenę zaniedbania i ubóstwa. Wszystko było bardzo brudne, jakby nikt tam nie był od lat. A jeśli tak, to nie dbali o warunki życia. Wchodząc po schodach, które skrzypiały pod ich stopami, policjanci zauważyli rażącą różnicę. Na drugim piętrze, które podobnie jak reszta domu było opuszczone, znajdował się pokój, który wydawał się równie niesamowity, co niepasujący do reszty domu. Wszystko było schludne i czyste, prawie jakby należało do kogoś innego. Znajdowało się tam piękne drewniane łóżko, starannie wykonane z nieskazitelną pościelą, która kontrastowała z kurzem pokrywającym meble w innych pokojach. Zasłony, choć stare, były nienaruszone i przepuszczały delikatne światło księżyca, odsłaniając uporządkowane otoczenie. Na środku pokoju znajdował się dywan, który ukazywał skomplikowane wzory i żywe kolory wyróżniające się pośród ponurej atmosfery domu. Obok łóżka w rogu stał zachęcający fotel z gazetami na wierzchu, co wskazywało na zamiar zapewnienia wygody. Co za dziwne miejsce. Nie przypomina reszty domu, skomentował Ronald, spoglądając na czysty pokój, ale jest obok. Były tam kolejne drzwi, zamknięte na klucz. Mężczyźni ponownie zawołali chłopca, ich głosy odbiły się echem w ciszy domu.
Dzieciaku, jesteś tam? Zapytał Mark. W końcu słaby głos odpowiedział z drugiej strony zamkniętych drzwi. Jestem tutaj, jestem tutaj, głos małego chłopca brzmiał rozpaczliwie i przerażająco. Jesteśmy tu, by pomóc, możesz otworzyć dla nas drzwi? Zapytał Mark, ale mały chłopiec powiedział, że nie może. Dwaj funkcjonariusze wymienili dziwne spojrzenia. Bez wahania przygotowali się do wyważenia drzwi silnym pchnięciem. Drzwi ustąpiły, otwierając się z hukiem. Jednak w tym momencie to, co zobaczyli wewnątrz pokoju, sparaliżowało ich, nie mogąc uwierzyć w to, czego byli świadkami. Scena była szokująca, coś, na co żaden z nich nie był przygotowany. Serce Ronalda przyspieszyło, gdy próbował przetworzyć rzeczywistość przed jego oczami. Młody oficer również zdawał się nie rozumieć sytuacji. To, co policjanci znaleźli w tym zamkniętym pokoju, było czymś, czego żaden z nich nigdy nie zapomni, mruknął do siebie Ronald, próbując nadać sens tej przygnębiającej scenie. Był tam mały chłopiec, zaledwie 7-letni, przykuty do łóżka za kostkę, ze łzami ulgi i przerażenia spływającymi po jego twarzy, zauważył starszy policjant, a jego głos drżał z emocji. Mój Boże, co się dzieje? Kto mógłby zrobić coś takiego dziecku? Wyszeptał starszy policjant, jego serce pękło na widok malucha w takim stanie bezradności. Chłopiec spojrzał na policjanta wielkimi, przerażonymi oczami, ale pojawił się promyk nadziei. Wszystko w porządku, mały. Już jesteśmy, powiedział Ronald, podchodząc ostrożnie, by nie przestraszyć dziecka. Uklęknął obok chłopca, badając łańcuch, podczas gdy Mark szukał czegoś, by go odciąć. Starszy policjant miał syna w wieku około 10 lat i widok tego dziecka w takim stanie poruszył go do głębi, a łzy zaczęły mu płynąć z oczu, gdy współczuł temu małemu chłopcu. Jaki chory człowiek mógłby zrobić coś takiego własnemu dziecku? Pomyślał, walcząc z gniewem i smutkiem, które zalały jego klatkę piersiową. Chłopiec był chudy i niedożywiony, z wystającymi żebrami, co świadczyło o tym, że został okrutnie zaniedbany. Na jego kostkach przywiązanych do łańcuchów łóżka widać było rany i siniaki, a jego posiniaczone małe ciało nosiło ślady pobicia. Chłopiec trząsł się, a jego łzy mieszały się z brudem. Mężczyznom w końcu udało się uwolnić chłopca z łańcuchów, gdy Mark pobiegł do samochodu i chwycił piłę. Mały chłopiec wciąż płakał i trzymał się Ronalda, szukając pocieszenia. Wtedy usłyszeli odgłosy dochodzące z dołu. To on, mój ojciec. Proszę, schowaj się, wyszeptał chłopiec. W jego głosie słychać było strach przerażonego chłopca.
Jednak zanim policjant zdążył zareagować, do pokoju wpadł mężczyzna z cienia, krzycząc i szarżując w ich kierunku ze ślepą furią. Wywiązała się intensywna i desperacka walka. Mężczyzna, który wydawał się być nieprzytomny, zaatakował funkcjonariuszy z niekontrolowaną przemocą, a po kilku minutach młody policjant, który był doświadczonym wojownikiem jiu-jitsu, w końcu zdołał unieruchomić mężczyznę, przyszpilając go do ziemi precyzyjnym ciosem. Wezwij wsparcie, krzyknął Mark, upewniając się, że mężczyzna jest unieruchomiony. Zmobilizował Ronalda z małym chłopcem w ramionach, pobiegł do samochodu i wezwał inne jednostki. W ciągu kilku minut dom był pełen policjantów, a ojciec chłopca został aresztowany i zabrany na komisariat. Ronald skupił się na chłopcu, który był w alarmującym stanie fizycznym. Niedożywiony chłopiec wykazywał silne oznaki głodu i zimna. Wziął swoją kurtkę z samochodu i przykrył chłopca. Zajmiemy się tobą teraz, dobrze. Jesteś bezpieczny, zapewnił chłopca, owijając go w swoje ubranie. W tym momencie mężczyźnie popłynęło kilka łez. Czuł, że spełnił swój obowiązek jako obrońca niewinnych. Ulga po uratowaniu dziecka mieszała się z obawą. Co się z nim teraz stanie? Policjanci wiedzieli, że przed chłopcem, który tak wiele wycierpiał z rąk tych, którzy mieli go chronić, będzie trudna droga. Podczas gdy chłopiec był zabierany na leczenie, funkcjonariusz zastanawiał się nad losem dziecka i tym, jak do tego doszło. Ale co tak naprawdę się stało? To było pytanie, które odbijało się echem w jego umyśle i na które miał nadzieję znaleźć odpowiedź w postaci lepszej przyszłości dla małego ocalałego. Historia małego JN, siedmioletniego chłopca, którego policja znalazła skutego łańcuchami, zaczęła się od tragicznej utraty matki. Zmarła z powodu komplikacji związanych z przewlekłą chorobą serca, pozostawiając chłopca pod opieką ojca, mężczyzny, który już zmagał się z własnymi wewnętrznymi demonami. Po śmierci żony Liam pogrążył się w żalu, gniewie i narastających zaburzeniach psychicznych. Stał się znacznie bardziej agresywny i nieprzewidywalny, tworząc środowisko strachu i niepewności dla małego, którego muszę chronić. Ty, John. Nie możesz mnie zostawić, tak jak zostawiła mnie twoja matka, często powtarzał. A jego głos był przepełniony mieszanką zniekształconej miłości i paranoi. Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej. Mały chłopiec, zdesperowany, by uciec z tego domu horroru, próbował uciec kilka razy. Jednak po odkryciu prób ucieczki syna ojciec postanowił przykuć Johnę do stóp łóżka, aby uniemożliwić mu odejście. Nie możesz mnie zostawić, jesteś wszystkim, co mi pozostało, mruknął syn, a ojciec zapiął łańcuch wokół jego kostki.
Chłopiec spędzał głodne i zimne dni zamknięty w tym pokoju. Jego świat był ograniczony do tej przestrzeni, a jedynym towarzystwem były zabawki, które dała mu matka, a które zużyły się po 2 latach niewoli. Pewnego dnia, gdy Liam w końcu poszedł przynieść mu trochę jedzenia, był trochę pijany i nieuważny, gdy pochylił się, by postawić talerz na podłodze. Telefon komórkowy mężczyzny wypadł mu z kieszeni, ale on tego nie zauważył. JN szybko zdołał go podnieść, nie zauważając ojca, i schował go w ubraniu. Po chwili ojciec leżący w swoim pięknym, schludnym pokoju zdał sobie sprawę, że nie może znaleźć swojej komórki, zdezorientowany i pijany. Myślał, że zgubił ją na ulicy. Cholera, teraz będę musiał kupić kolejną, narzekał Liam, więc kupił kolejną, nie zdając sobie sprawy, że chłopak miał ze sobą swoje stare urządzenie. John wiedział, że kiedy jego ojciec wychodził pić, zostawał godzinami, czasem nawet nie wracając do domu. W nocy, dopiero następnego dnia, więc tej nocy, kiedy usłyszał trzask drzwi wskazujący, że mężczyzna wyszedł, zobaczył swoją szansę, wykorzystując nieobecność ojca, John wyjął ukryty telefon komórkowy i drżącymi rękami zadzwonił na policję. Proszę, przyjedź szybko, zanim wróci, błagał John przez telefon z desperacją w głosie, obawiając się, że Liam przyjedzie przed policją, kiedy funkcjonariusze w końcu go wypuszczą. Mały chłopiec poczuł falę ulgi i wdzięczności. Był odważny i to działanie zmieni bieg jego życia. Teraz siedząc w samochodzie z policjantem u boku, mógł wreszcie zacząć marzyć o lepszej przyszłości. Z dala od łańcuchów i terroru, które naznaczyły jego dzieciństwo. Tej nocy. Jednak po szokującym odkryciu opuszczonego domu małego oficera JN, Ronald stanął przed dylematem. Mały chłopiec nie miał bezpiecznego domu i potrzebował miejsca, w którym mógłby spędzić noc. Zaproponował, że przyjmie chłopca do swojego domu, ponieważ rada opiekuńcza będzie mogła interweniować dopiero następnego dnia. Możesz dziś zostać ze mną i moją rodziną, mały kolego. Co o tym sądzisz? Powiedział łagodnie do chłopca, który spojrzał na niego z wdzięcznością. Po przybyciu do domu policja przedstawiła Johna jego rodzinie. Jego 10-letni syn Lucas był natychmiast podekscytowany obecnością chłopca. Zawsze marzył o posiadaniu brata i postrzegał to jako okazję, by choć raz mieć w pobliżu kogoś w swoim wieku. Możesz pożyczyć naszemu gościowi jakieś ubrania? Proszę, rozkazała żona Ronalda, chcąc, by on czuł się komfortowo i był mile widziany. Lucas pobiegł do swojego pokoju, szukając najlepszych ubrań, jakie mógł znaleźć. Mały chciał, aby jego nowy przyjaciel czuł się mile widziany.
W międzyczasie żona oficera zajęła się małym chłopcem, dając mu gorącą kąpiel i przygotowując coś do jedzenia tej nocy. Obaj chłopcy szybko się zaprzyjaźnili. Lucas nauczył Johna, jak grać w jego ulubione gry wideo, dzielił się z nim opowieściami i zabawkami. Radość Lucasa była oczywista, a mały chłopiec, który został uratowany, pomimo wszystkiego, co przeszedł, zaczynał wykazywać oznaki nieśmiałego uśmiechu. Ronald obserwował interakcję między chłopcami, czując mieszankę szczęścia i zmartwienia. Wiedział, że sytuacja jest tymczasowa, ale po części chciał zaoferować Johnowi stały dom. W ciągu następnych kilku dni mężczyzna skontaktował się z radą opiekuńczą, wyrażając chęć zatrzymania Johna w swoim domu do czasu rozwiązania sytuacji z jego ojcem. Kiedy pracownicy socjalni odwiedzili dom, byli pod wrażeniem tego, jak dobrze chłopiec się przystosował i jak szczęśliwy i bezpieczny się tam wydawał. Pasuje tu idealnie, powiedział jeden z asystentów, obserwując, jak on bawi się z Lukasem. Tak więc, w miarę upływu miesięcy, gdy czekali na skazanie ojca Johna, policjant i jego rodzina coraz bardziej przywiązywali się do małego chłopca. John, który początkowo był przestraszony, teraz biegał i śmiał się z Lukasem, jakby zawsze był częścią rodziny. Kiedy w końcu zapadł werdykt, że Liam straci opiekę z powodu zaniedbania i znęcania się, Ronald i jego żona podjęli już decyzję. Zebrawszy rodzinę w salonie, spojrzeli na Johna z miłością i oczekiwaniem. Chcemy cię adoptować, kolego. Co o tym myślisz? Zapytał policjant, jego głos był pełen nadziei. John spojrzał na nich, jego małe oczy błyszczały ze wzruszenia i zaczął płakać. Ronald i jego żona z niecierpliwością czekali na jego odpowiedź, łzy już napływały im do oczu, chcąc zapewnić chłopcu przyszłość pełną miłości i bezpieczeństwa, na które tak bardzo zasługiwał. Oczywiście maluch z całego serca zaakceptował swoich nowych rodziców i starszego brata. Propozycja adopcji oznaczała początek nowego rozdziału w życiu małego chłopca. Chłopiec, który zmagał się z tyloma przeciwnościami i bólem w swoim kilkuletnim życiu, w końcu miał szansę na kochającą rodzinę i bezpieczny dom po ostatecznym aresztowaniu swojego biologicznego ojca, który został skazany za psychiczne i fizyczne znęcanie się i zaniedbywanie Joune. Nigdy więcej nie musiał stawić czoła człowiekowi, który przysporzył mu tyle cierpienia. Zamiast tego został powitany z otwartymi ramionami przez rodzinę Ronalda, która była bardziej niż gotowa dać mu całą miłość i wsparcie, na jakie zasługiwał, więc w ciągu następnych kilku miesięcy maluch zaczął przystosowywać się do nowego życia. On i bracia Lucas stworzyli silną i nierozerwalną więź. Razem się bawili, razem uczyli i razem dorastali dla syna policjanta. John był bratem, którego zawsze pragnął.
A dla Johna Lucas był przyjacielem i towarzyszem, którego nigdy nie miał. Jesteś najlepszym starszym bratem na świecie, Lucas, często powtarzał mały chłopiec, tryskając szczęściem. Rodzice obserwowali obu chłopców z poczuciem spełnienia i radości. Podjęli właściwą decyzję, a obserwowanie przemiany małego chłopca, który przyszedł do nich w tak traumatyczny sposób, było największą nagrodą, jaką mogli otrzymać. Dokonaliśmy najlepszego wyboru, prawda, Ronald? Powiedział Ronald do swojej żony, gdy obserwowali dzieci bawiące się na podwórku. Jego żona zgodziła się ze łzami w oczach. Wniósł tyle radości do naszego domu. To tak, jakby zawsze był częścią naszej rodziny. Z czasem John zaczął przezwyciężać traumy z przeszłości. Z pomocą terapii i bezwarunkowej miłości swojej nowej rodziny, zaczął się bardziej otwierać, ucząc się ufać i wyrażać siebie z każdym mijającym dniem. Wydawał się szczęśliwszy, pewniejszy siebie i bezpieczniejszy. Adopcja została w końcu sformalizowana, a mały chłopiec oficjalnie stał się częścią rodziny. To był dzień świętowania, pełen śmiechu, uścisków i kilku łez radości. John uśmiechnął się uśmiechem, który mówił o uldze, bezpieczeństwie i przynależności. Dziękuję, że mnie wybrałeś, tato, powiedział do policjanta. Historia tego małego chłopca i jego nowej rodziny była cudem, który pozwolił wszystkim zobaczyć, że nawet w najciemniejszych sytuacjach zawsze jest miejsce na światło, które może wejść i wszystko zmienić. A jeśli podoba Ci się ta historia, jestem pewien, że następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, poruszy Cię. Ty też nie zapomnij zasubskrybować, dać nam kciuka w górę i aktywować powiadomienie bell. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych nadchodzących filmów. Do zobaczenia w następnej wzruszającej historii.